Eu não conseguia dormir. Fiquei pensando no trabalho que teria no dia seguinte. Depois de todas as histórias que ouvi sobre aquele lugar, sobre criaturas cruéis, mortes e desaparecimentos, não paro de imaginar como seria esse lugar tão misterioso. Mas será que essas histórias são verdadeiras?
Siemanko, z tej strony El Diablo, a dzisiaj zagramy sobie w brazylijski horror o nazwie Pesadelo. Z tego, co słyszałem, jest to podobno bardzo dobry horror, jest tutaj sporo jump scenek, no i jest dość długi, w przeciwieństwie do tych moich poprzednich. Trwały mniej więcej z 10-20 minut. To może trwać już o wiele, wiele dłużej, tak więc spodziewam się tutaj sporo emocji, dużo strachu. No wożogo, rozpoczynamy Pesadelo. Otwieramy wrota piekieł oczywiście. Wpierniczamy się do tej czarnej przestrzeni, gdzie zmierzymy się z własnymi lękami i fobiami. Okej, tutaj jest sterowanie tradycyjne jak prawie w każdym horrorze. Okej, continuar. Co tutaj mamy? Zadanie. Prancheta para salvar su progreso. Powiedzieli nam, że będziemy mogli sobie robić save'y. Liguo Gerador para Luminar. Tutaj musimy naprawić jakiś generator. Tutaj jest język portugalski, ja nie wiem, 5 lat się uczę hiszpańskiego, a portugalski i hiszpański to są dwa inne języki, no niby, ale są troszeczkę spokrewnione i niektóre słowa po hiszpańsku i po portugalsku brzmią podobnie. Tak więc może nie będzie tutaj tak najgorzej. No, portugalski jest strasznie bełkotliwy i naprawdę ciężki do zrozumienia. No ale dobra, co my tu mamy? Destino, Colorado, São Pedro. Co my jesteśmy na jakimś peronie, czy coś w tym stylu? O, teraz burza jakaś jest. No oczywiście, burza zawsze musi być, no jak żeby inaczej. Okej, patrzcie, tutaj są jakieś reklamy. O kurde, myślałem, że to Media Markt, a to jakiś Big Sky Jazz, De Olo Wose, jakieś piwko, cerveja, Lada, hot dog, siempre fresquinhos. Fresquinhos, co to jest fresquinhos? No siempre to jest zawsze, fresquinhos, nie wiem, co to jest w sumie. Jakiś napastnik Canarinhos czy co? Okej, wkraczamy do pierwszego pokoju. Okej, pokazuje nam tutaj kamerka na latareczkę. Okej, już mamy oświetlone pomieszczenie. Fucha desse lugar, czyli coś w stylu Uciekaj stąd, czy... No jakoś tak. Tak mi się wydaje przynajmniej. Okej. No super, będziemy mogli sobie w tej teczuszce, czy no ogólnie w jakimś pasku, gdzie tutaj są właśnie zaczepione jakieś takie właśnie, o, żebyśmy mogli sobie przenosić pewne przedmioty. Co tutaj mamy napisane? Valvula rezerva da sala da administração, czyli potrzebujemy jakiegoś przedmiotu, aby móc uruchomić ten generator, tak więc już się zabieramy do roboty. Abrir, otwórz. Salvar. I wiecie co? Força da Prancheta. Mi się wydaje, że to będziemy musieli używać jakoś jako narzędzie z save'u, tylko nie wiem w sumie jak. Jak naciskam, to nic się nie dzieje. No nie będę lepiej kombinował, bo nie chce mi się zapisywać w sumie na samym początku gry, jak jeszcze nic poważnego nie zrobiłem. Nie będę tutaj ryzykował, że mogę stracić jakąś okazję do zasejwowania sobie potem. Jeszcze zobaczymy, jakie nas tutaj zagrożenia czekają. No niestety, gościu porusza się jak w Ju-On the Grudge, ślimaczy niedobrze. Mam nadzieję, że nie będą nas tutaj potwory gonić, bo z taką prędkością to my możemy co najwyżej się ze ślimakami pościgać. Okej, co tu jest? Jakaś mapa. Mapa des Estações, Estação Ensenheim, linia Vermala. No to jest jakaś mapa, ale jest niewyraźna, więc myślę, że twórcy nam nie chcą nic tutaj na niej pokazać. Okej, światło poszło, jest bardzo dobrze. Ruszamy dalej. Drzwi zamknięte. A, to już otwarte. Pegar item. Salvar Progresso. I mi się wydaje właśnie, że to tak będziemy zapisywać grę. No ale dobra, tutaj nie będę zapisywał jeszcze w sumie. Abrir. Potrzebujemy takie trzy mini jeszcze kluczyki. Okej, tak więc idziemy poszukać. Być może tam jest właśnie ukryty ten narzędzie do naprawienia tego generatora. Zobaczymy. No, take stay there. Oh my goodness. Oh my goodness. Okej, no jak wiemy, twórcy horrorów uwielbiają wręcz chować wszelkie przedmioty w kiblach i tak właśnie wygrzebujemy z pizuara kluczyk. Patrzcie, jaki obrzygany i obkrwawiony kibel. Ktoś, kurde, naprawdę chyba sobie tętnicę na szyi podetnął. Próbował się wykrwawić do trzech kibli naraz. Co tutaj jest? Wchodzimy. O, zbliżenie kamery na to miejsce. Ktoś żarówkę chyba wykręcił. To pewnie boczek. Albo paździoch menda jedna. Nie, boczek, świnia kradnie żarówki. Okej, idziemy sobie stąd. Co ja teraz mam zrobić? Idziemy może lepiej potem to coś, co się świeci tak na różowo. No, dość wysoko skaczemy. Co to jest? Klucz do tego pokoju administracyjnego, tak więc przejdźmy się tam, ponieważ on jest właśnie tutaj, gdzie pokazuje nam strzałeczka. Ruszaj się, koleś, ruszaj się, ruszaj. Zobaczymy, co się tam ukrywa. Siema. O kur... Ja pierniczę.
No mile mnie witają tutaj, nie powiem. Herador 4213 Sekencja. Kurna no. 4213, muszę zapamiętać to. My już znaleźliśmy ten generatorek? Nie chce mi się wierzyć. No dobra, no, ale pójdziemy. 4213. Skoro było zbliżenie, zapamiętajmy sobie lepiej ten kod. Lecimy naprawić to cudo. Nie no, muzyka jest naprawdę bardzo klimatyczna, świetna póki co się gierka wydaje. Okej, naprawiamy to. Tutaj nam pisze, że musimy... A, patrzcie, tutaj są numerki nawet. No to jedziemy. 4, 2, 1, 3. No i co? Aha! No i rozwaliliśmy to. <coughs> Trzeba to ugasić. A gaśnica jest za dymem, nie dostaniemy się do tego. What the fuck? Czemu takie zbliżenie? No nieważne, ale w każdym razie zobaczcie. Możemy już biegać. To świetna wiadomość. Będę mógł sobie w końcu szybciej się przemieszczać. Zamknięte, no cholera jasna. Dobra, przejdźmy się może tutaj. O kurna! Widzieliście to? Coś nas goni. Ja pierniczę, nie oglądam się nawet za siebie. Ja pierniczę. Nie oglądaj się za siebie, bo ci z przodu Slender przyjebie. Dobra, patrzcie. Kibel zamknięty, może damski chociaż. Też zamknięty. Świetnie. A czemu czas mi się pojawił? Ja pierniczę. Tutaj jest jakiś error. No weź, stary, przestań sobie robić ze mnie jajca. Ja tutaj mam poważną sprawę, a ty sobie, kurna, świrujesz pawiana. No, jeszcze zamknął mi drzwi za ryjem, no. Nie wierzę w niego. Zapsy. O! Co jeszcze tutaj jest? No i co to mi dało? Bombinia. Ale możecie mnie stąd wypuścić? O kurde. No pff. Starałem się to otworzyć. Wsadziłem nagle ten bombinię tutaj do zamka i wybuchło. A no tak, użyliśmy nawet zapałek. Spierniczaj. A czemu ja nie mogę temu potworowi wsadzić tej bombini do mordy i mu tak podpalić? Może by mu wybuchły bebechy. Dobra, patrzcie, zdobyliśmy żaróweczkę. Żaróweczkę zdobyliśmy. Żaróweczka była potrzebna nam w tym kiblu i my się właśnie do niego przejdziemy jak najbardziej. Okej. No i działasz.
Uff. Całe szczęście zapamiętałem kod, jaki tam był. 2, 2, 2, 3, 3, 1. Okej. Dobrze, że ja mam taką <laughs> w miarę sprawną pamięć. Tak mi się wydaje, że taki był kod. 2, 3, 3, 1. Uff. Dobrze, że zapamiętałem. Nie wiem, po co twórcy tak szybko nam ten prąd wywalili. Ta żarówka nagle się przepaliła. Jakby ktoś nawet na to uwagi nie zwrócił, to by zapomniał. Chaves de Baneiros. Baneiros to jest łazienka po portugalsku, z tego co wiem. O kurna. Patrzcie, my zasililiśmy sobie niby ten teren, ale to jest chyba chwilowe i tutaj parę jeszcze pomieszczeń jest zasilanych, a reszta już powoli wysiada. Dobra, sprawdźmy lepiej, póki jeszcze mamy czas. Póki jeszcze nam tutaj nie wysiadło. Ja znalazłem czwarty klucz, będziemy mogli zaraz iść otworzyć schowek. Moment. Coś tutaj jeszcze leży. Salvar. Chujoza jedna, no. Czy ty chcesz mnie do zawału doprowadzić? Kurna, obkrwawiony mapet jeden. <clears throat> Co jest? Znaleźliśmy jakiś klucz. Czekajcie, robimy save'a. Dobra, jest save. No kurna, przez pomyłkę dwa użyłem. Ja myślałem, że muszę potwierdzić jeszcze raz, nacisnąłem. Nieważne. Dobrze, że mamy save'a. Idziemy stąd. O, chyba jest tutaj. Tam przecież weszliśmy tamtymi drzwiami. Ja pierniczę, uciekaj stąd, uciekaj stąd. Uff. Dobra. Idziemy do jakiejś kopalni. Co to jest? Abrir. Usa prancheta para salvar o su progreso. Dobra, to już wiem. Usa tecla para abrir fechar mochila. Dobra, patrzcie, mamy jeszcze jedną możliwość save'u. O matko, jesteśmy w jakiejś bibliotece? No nie mówcie, że będę musiał każdą półeczkę przeszukiwać, bo mi się szczerze mówiąc... <clears throat> No kurna, nie chcę. Projektor. Dawajcie jakieś świńskie rzeczy robimy na projektorku. Wystawiamy rączki, będziemy robić to, co mamusia zakazywała. Nieważne. No, coś tam już odkryłem, tylko nie wiem dokładnie co. Okej, coś tu jeszcze jest do wzięcia, chyba nie. Dobra, wychodzimy stąd. Sajda. Wyjście. Same side'a. Jak to ten satanista z Władców Much mówił. Pentagram! O matko, gościu schizy dostał. O! Musimy jakiś rytuał przeprowadzić. Patrzcie, gwiazda Dawida. To nie jest dobry znak. Tutaj nas zaraz zaatakują jakieś ryje. Ja wam to mówię świadomie, bo się o was troszczę.
Jakiś przewór pociągłem. Nie wiem, co mi to miało dać. Zaraz się zresztą dowiemy. Jak spadnie nam cyklon, kurde, na łeb. Zaczniemy się dusić. A co to za sprzęt? No bierz to. Fusle Roxo. Jakieś kurde baterie chyba. Się tak wygląda trochę jak tym, co Lara Croft rzucała i miała światło, bo już wiedziała, gdzie może najdalej dojść. Możemy sobie rzucić gdzieś tam na koniec i w ciemności wiemy już mniej więcej, co jest. Takie kurde zabawy. Patrzcie, jaka zajebista małpa. Te jej usta wyglądają kurna jak jakiś owsik. Jak się ciągną, ciągną jeszcze z ogonkiem. What the fuck is it? Silent Hill? Nie, no ja stąd uciekam. Dobra, przeszukajmy te szafeczki może. Nie, nie do otworzenia. Tutaj na szczęście nie każą nam szafeczek przeszukiwać. Tutaj skrzyneczka z bezpiecznikami. A tu jest kibel. Przeszukujemy. Przeszukujemy, przeszukujemy. Abaixo vandalismo banheiros públicos. Nie no dobra, czas się stąd ewakuować. Mam nadzieję, że ten potwór za nami nie pójdzie, bo będzie przerąbane. Kurna, ktoś tutaj wszędzie krew za sobą zostawia. No super, kolejna gra, gdzie nie mamy odbicia. Ale ujebane lustro, no ja nie wierzę, że ktoś może tak zrobić. Ja padam. Mamy jakiś klucz. Możemy spuścić kibel? Nie da rady. Nie da rady. Kibel nie naruszalny. No, kurwa! Nie wierzę w to. <clears throat> Trudno. Jakaś karteczka. Dobra, patrzcie, tutaj jest jakaś układanka. Seu? Przypadkiem to nie jest ta piosenkarka z FIFA 8, co śpiewała Malemolencję? Ne, ne, na, ne, ne, Malemolencia. Odpalcie sobie soundtrack z FIFA 8, sobie przypomnicie. Dobra, robimy save. Super. Gwiazda Dawida. Kolokolar item? Aha, to w taki sposób. My musimy tą gwiazdę Dawida jakoś... Nie wiem, jakieś pole astralne zrobić, czy co? Nieważne. Japa tam, japa tam.
Co tu się kurna dzieje? Patrzcie, tam jest jakieś światło. Sala jakaś. Aqui é mas porque vim parar aqui? O chuj! O cholera, nie, nie! Weź, weź gościu, gościu! Jezus moje. Weź kurna, bujaj cyca, obsrana topielico. Ja chcę ten... Kurna mać! Gościu się zacina o szafeczki, ja w to nie wierzę. Jesus. Tutaj naprawdę można zawału dostać. Pompkę masz tylko jedną. Ograniczaj horrory. Idziemy stąd. Proszę, nie wyskakuj mi teraz na mordę, ja nie mogę. Nie mogę z tobą tu wytrzymać. Trudno, wbijamy do pokoju numer 2. Tu jest jakaś klasa, kurna. Trochę dziwne. Co tutaj jest do zobaczenia? Chyba nic. Uciekam stąd. Kurna! Spierniczaj ode mnie. Matko. Jednego chyba jeszcze z save'a mamy. Ale ja nie chciałbym też z nich tak często korzystać, ja jeszcze nie wiem, co tutaj mnie czeka w ogóle. To jest jakaś rzeźnia. Tutaj naprawdę może być nieciekawie. Ja wam to mówię w pełni świadomie. Czekajcie, te przedmioty są odblaskowe, tutaj nic nie ma. Okej. Co parę minut jest ten alarm, który ma nam coś pewnie do przekazania. Albo i nie. Ktoś kurna krwią babrał dolną półeczkę. Super. Tu jest jakiś pokój fajny. Nawet dwa przedmioty są do wzięcia. Kluczyk. I te światełko. Czy tam bateria, nie wiem co to jest. Schodzę na dół. Ona się może tu zaraz pojawić. Ja muszę tu coś obczaić. Wow. <clears throat> Coś uruchomiliśmy. Nie chcę wiedzieć nawet co. Mam fioletową, niebieską, taką jakąś brązową, jeszcze verde to jest zielony, azul niebieski, tak, laranja to na pewno jest po portugalsku, a nie po hiszpańsku. Roxo to chyba fioletowy po portugalsku, matko, jak mi się plącze język.
Ech, dobra, idziemy, wiecie co? Dalej. <laughs> Lecimy na górę. No proszę, jedna już jest wczepiona. <clears throat> Drzwi zamknięte. A tutaj już otwarte, super. Abra a torneira. Nie wiem, ale wezmę. Coś tu było do wzięcia chyba. Kluczyk. Za wysoko dla niego. O, i tu coś jest. I tu. Proszę, jak się bawimy elegancko. Co jeszcze? Co jeszcze macie mi tutaj ważnego do pokazania? Jakaś tablica korkowa. Aha, tutaj mamy przyczepiać te karteczki z rytuałem. Rozumiem. Błagam cię, nie wyj tak. Salwar, możemy znowu zapisać stan gry. O, czekajcie, czekajcie. Mogę? Mogę coś tu? Nie, nie mogę jeszcze. Jezus Maria, wiecie, ile tu będzie jeszcze szukania? O matko. To też trzeba rozbierać, bo to jest też ważne. Kurna mać! Spierniczaj ode mnie. Dobrze, że nie jesteś taka szybka jak ten potwór. Nie, wiecie co, ja zrobię save'a, bo tutaj naprawdę jest... Tu się zapowiada niezła zabawa. Ta pani w ogóle nie ma zamiaru nam odpuścić. Ona wygląda, jakby ją kurna wyzwolili z jakiegoś Amityville. Teraz łazi po normalnym świecie i się nie przyzna mi. Zostaw mnie, kurna! Wiedźmo z Blair. No ty biegniesz za nami! Chryst, ona za nami biegnie. Ja ją tutaj pierwszy raz na tych schodach widziałem. Pierwszy raz się za nią obejrzałem. Matko Boska, no dasz mi w ogóle się tu jeszcze raz zajrzeć, bo ja... Oni to specjalnie nam robią twórcy, no wiecie. Będą ją tam mordę nam pokazywać co parę minut, żebyśmy w ogóle zapomnieli, co my tutaj mamy do robienia. Żebyśmy zgubili w ogóle swoją tożsamość, cholera jasna. Czerwony, ja gdzieś tu widziałem, ja wiem, gdzie jest czerwony. Ja wiem, gdzie jest czerwone miejsce dla niego. Okej, stary, zaraz ci je znajdę. Obiecuję. Zaraz znajdę ci miejsce. Tu jest kolejny pokój. Ja pierniczę, jeszcze nie widziałem nigdy takiego nauczyciela, który by potrafił tak maksymalnie całą tablicę pomazać. Czekajcie. Musimy znaleźć miejsce temu czerwonemu wejściu. To jest chyba pokój bezpieczny od tej larwy. Ona tutaj jeszcze się nie pojawiła. A 2 na 6 Fusi. Fusi vs.
Ale piękny rysunek. Co to są za grzyby jakieś? Alarm. Karteczka. Oho, to do rytuału będziemy mieli, rzecz jasna. Ciekawe, czy ona jest taka popieprzona jak te wszystkie potwory w tych grach, że mogą się zbugować, kiedy załóżmy wejdę na stół. No to już nie GTA 3, że jak wskoczysz na samochód, to gang Diablo zacznie się uzbrajać w pistolety. Ona może po prostu co najwyżej nas pocałować w dupę. Oh my goodness, co to jest? Save na pewno jest. Jest i płytka jakaś. Patrzcie tutaj. Oh my god, to jakiś zepsuty komputer. Może do któregoś komputera mogę tego użyć? Nie mogę. Trudno. Ech, ostatni pokój. Ostatnia nadzieja. <clears throat> Na sukces. Co tutaj jest? Tu jest dla ciebie miejsce, pomarańczowa raco. I kolejna karteczka z rytuałem. Fioletowa. Uciekamy stąd. Uciekamy stąd do cholery. Moment. 4 na 5, jeszcze jedna pozostała. Tutaj tak samo, musimy jeszcze po jednym... Aha, jeszcze została niebieska taka. A poczekajcie, przecież jedna w kiblu była jeszcze, z tego co pamiętam. A no właśnie. 6 na 6 fuzów. Bardzo dobrze. Co jeszcze nam pozostało? Pozostało nam znaleźć jeszcze jeden taki przedmiot. Okej, zrobimy save sobie. <clears throat> No i zaraz będziemy szukać tego cuda. Może gdzieś tutaj? Poczekajcie, ja chyba tą płytę użyłem. Chwila. Prawdopodobnie musimy przywołać właśnie rytuałem tą sympatyczną niewiastę i wpędzić ją do zasilanego pentagramu. To powinno ją wykończyć raz na zawsze. Rozumiem. Rozumiem, ale potrzebuję jeszcze jednego zasilacza. No, Chryste Panie, ja już nie chcę nawet tam na górę chodzić, bo ja wiem, że tam czeka na mnie ta zjawa. A mam cykora, że ona mnie złapie zaraz. Zresztą dobra, save'a zrobiliśmy, to mamy w dupie. No. Hehehe. Tu do Dobra, moment! Nie schizuj się tak. Znajdźmy może najpierw ten zasilacz. Czekaj, może jeszcze tutaj dokładnie przeszukam.
Gdzie ty możesz być, zasilaczu? Dobra. Tak więc idziemy na górę. Lepszego rozwiązania tu nie widzę. <clears throat> Szukamy, szukamy, bardzo dokładnie szukamy. Będziemy uciekali przed tą panią ile trzeba, ale znajdziemy ten sprzęt. Nie odpuścimy tak łatwo. Gdzie ty możesz być? Czekaj, ciebie tutaj dokładnie nie przeszukiwałem. O tyle jest źle, że te zasilacze to one w ogóle nie są takie odblaskowe jak te fuce. I nie zobaczymy ich, gasząc latarkę. Klucze też są podświetlane, a tego nie mogli podświetlić. No to już jest tak trochę ciężej. Musimy tutaj sami poszukać. Musimy wśród przedmiotów ją zauważyć. Będziemy wskakiwali dla bezpieczeństwa na każdy stół. Się dokładnie rozglądali. Dobra, dobra, tam. Nie sygnalizować za dużo. Szukamy, szukamy. Gdzie może być ta fusa? Jest, jest! I Boże, kurna! Spadaj, spadaj! Spadaj! Zamknij ryj. Zaraz będziesz się śmiała, kurna, będziesz płonąć w tym pentagramie, a ja będę sobie darł mordę. Zobaczymy, zobaczymy, już cię mam. Co, zablokujesz mi dostęp? Trudno, dźgniesz mnie? Trudno, złapię to. Bierz to, cholera, bierz. Idziemy to zasilić. Teraz idziemy odprawić rytuał. Nie wiem, czy mi się uda, zobaczymy. Trudno. Jest, 5 na 5. Udało się. Pronto. Udało się, proszę państwa. Patrzcie, zasililiśmy to. A teraz idziemy przywołać tą dzierlatkę. Dobra, ciśniemy. Kran. Kibel. Kibel drugi. Trzeci. Dobrze, teraz idziemy przywołać tą krwawą Mary. Alex, Alex, Alex. Okej, i co teraz się stanie? Co teraz się stanie? Pojawiła się! Dawaj tutaj, kurna, właź do tego koła, już po tobie, dziękuję bardzo. No gdzie do mnie lecisz, kurna, twoja mać, właź do tego koła, już. Proszę bardzo. Światła cię, kurna, potępiają. <laughs> Hahaha, dobrze, udało się, pany. Daliśmy radę. Teraz ona się rozwali. No nie, dla psa kiełbasa, możesz sobie pomarzyć. Starego diablosa się rozwalić nie da. Ale ty masz głupią mordę. Patrzcie, upadł jakiś kluczyk. Okej, dobra, bierzemy go.
I uciekamy z tego obsranego miejsca. <laughs> Okej. No i dobra, tak właśnie się to chyba zakończyło. Pewnie zastanawialiście się, dlaczego pod sam koniec zniknął dźwięk. Wiecie co? Jakiś w ogóle błąd był, ponieważ zniknął dźwięk i w ogóle jak już wyszedłem z tej całej meliny, to napisy końcowe w ogóle mi nie wyskoczyły, tylko ciemne tło. Myślałem, że w ogóle gra mi się rozwaliła i czy coś w tym stylu. Poszedłem zobaczyć gdzieś tam na YouTubie, czy rzeczywiście ukończyłem grę. Tak, ukończyłem, to jest właśnie koniec. Mówię, jakiś bóg się trafił na sam koniec, no ale dużo nie straciliśmy. Cała gra została zakończona, a napisy końcowe to tam walić to trudno. Okej, to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie filmiku, komentował ElDiablo, to było Pesadelo, naprawdę świetny horror. I zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Widzimy się w następnych filmikach, tak więc cześć i do zobaczenia. Muka!